Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Wyrzysku został beneficjentem programu Etnopolska edycja dwa tysiące dwadzieścia pięć. Celem tego programu, realizowanego przez Narodowe Centrum Kultury, jest stworzenie warunków do wzmacniania lokalnej tożsamości kulturowej. Podczas warsztatów artystycznego przerabiania ubrań, które odbyły się dwudziestego i dwudziestego pierwszego maja w sali wiejskiej w Osieku nad Notecią, inspirowaliśmy uczestników do zastosowania elementów ozdabianych wzorami haftu kraińskiego lub motywami zaczerpniętymi z tradycji twórczo przetworzonymi. Trend nadawania nowego życia używanym ubraniom jest coraz bardziej popularny z powodu wzrostu świadomości ekologicznej w świecie mody, tak aby zmniejszyć nadprodukcję odzieży i dłużej wykorzystywać te ubrania, które już zostały wyprodukowane. Uczestniczące w zajęciach osoby wyrażały swoje zadowolenie z takiej formy aktywności oraz deklarowały wzrost świadomości w temacie ekologicznego podejścia do tej sfery życia. Powstałe podczas warsztatów ubrania można było obejrzeć na wystawie w siedzibie Wyrzyskiego Ośrodka Kultury. Realizacja projektu KRAJNA dwa zero zakładała popularyzację dziedzictwa kulturalnego naszej małej ojczyzny Krajny poprzez oparcie każdego z zaplanowanych działań o wzornik haftu kraińskiego w opracowaniu doktor Doroty Angutek. Nasze działania skierowane były do różnych grup odbiorców pod względem wieku, wykształcenia, miejsca zamieszkania oraz do osób ze szczególnymi potrzebami.
Warsztaty haftu krajeńskiego są jedynym możliwym sposobem na przekazanie wiedzy i doskonalenie praktyki w zakresie kanonu haftu krajeńskiego, zgodnego z opracowanym przekazem historycznym zawartym we wzorniku. Przekazane informacje dotyczące zasad kompozycji, doboru kolorów zaowocują zwiększeniem poziomu wiedzy i umiejętności wśród mieszkańców. Uczestnicy warsztatów są ambasadorami w swoich środowiskach rzetelnej wiedzy o hafcie krajeńskim, co jest ważne z powodu różnorodnych form wykorzystania wzorów. W ramach działań projektowych przeprowadzone zostały także zajęcia malarskie z grupą osób uczestniczących w warsztatach terapii zajęciowej w Liszkowie. Na ścianie budynku placówki powstał mural przedstawiający skrzydła motyla, które ozdobione zostały wzorami haftu krajeńskiego. Uczestnicy z entuzjazmem podeszli do wykonania zadania i chętnie pozowali do zdjęć na tle wymalowanego przez siebie murala. Nadaliśmy mu tytuł Krajna u skrzydla. Realizacja projektu Krajna dwa zero dała nam możliwość kolejnego spotkania z dziedzictwem wsi krajeńskiej, jakim jest nasz haft, a różnorodność działań projektowych zwiększyła grono osób, które zostały z nim zapoznane. Poprzez nasz projekt wzrosło poczucie identyfikacji z regionem, stworzono możliwość kreatywnego spędzenia wolnego czasu, wyrażania swoich zdolności twórczych, co może wpłynąć na rozwój pasji i zaangażowanie na polu rękodzieła. W ramach projektu ogłoszony został także konkurs haftu, na który wpłynęły prace ośmiu uczestniczek. Komisja konkursowa wyłoniła trzy laureatki oraz przyznała pięć wyróżnień.
Pierwsze miejsce zajęła pani Aleksandra Banach, drugie pani Grażyna Polan, a miejsce trzecie pani Krystyna Płaczek. Wszystkie uczestniczki otrzymały statuetki, dyplomy, nagrody i upominki, które wręczył pan Marcin Piszczek, burmistrz Wyrzyska. Konkurs jest jedynym konkursem hafciarskim na Krajnie, w którym ocenia się prace zgodne z kanonem. Prace powarsztatowe oraz zgłoszone na konkurs można było obejrzeć na wystawie w Muzeum Kultury Ludowej w Osieku nad Notecią, a później w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Wyrzysku.